Percakapan bahasa Polandia. Bardzo dobrze mówisz po polsku. Andreas, tak? Bardzo dobrze mówisz po polsku. Tak, uczę się polskiego już 2 lata, ale ciągle robię błędy. To normalnie. Polski jest trudnym językiem dla obcokrajowców. Nawet Polacy też czasami robią błędy. Naprawdę? Tak, jestem pewien, że udoskonalisz swój polski, jeśli będziesz ćwiczył codziennie. Mam nadzieję. Codziennie ćwiczę polski ze współpracownikami w pracy. No to fajnie. Czy oni są Polakami? Niektórzy są Polakami, niektórzy obcokrajowcami. Percakapan bahasa Polandia. Bardzo dobrze mówisz po polsku. Andreas, tak? Bardzo dobrze mówisz po polsku. Tak, uczę się polskiego już 2 lata, ale ciągle robię błędy. To normalnie. Polski jest trudnym językiem dla obcokrajowców. Nawet Polacy też czasami robią błędy. Naprawdę? Tak, jestem pewien, że udoskonalisz swój polski, jeśli będziesz ćwiczył codziennie. Mam nadzieję. Codziennie ćwiczę polski ze współpracownikami w pracy. No to fajnie. Czy oni są Polakami? Niektórzy są Polakami, niektórzy obcokrajowcami.